Co łączy Kwidzyn, Gdańsk, Białkę Tatrzańską, Susz, Grudziądz, nie Grudziądz i każde inne miasto w Polsce oprócz Krakowa? Łączy je to, że w tych wszystkich miejscach w całej Polsce palenie drewnem w kominkach jest w pełni legalne. Drewno to O Z E, odnawialne źródło energii, co potwierdza również Unia Europejska. Każdy sprzedawany obecnie kominek spełnia restrykcyjne wymagania ekoprojektu, co minimalizuje zanieczyszczenie i zapewnia świetną sprawność energetyczną. Kominki w polskich domach to gwarant niezależności energetycznej Polaków od innych państw i nieszczęśliwych zdarzeń. Kwidzyn. Tu w sercu Pomorza zaczyna się nasza historia. Historia ciepła, niezależności i drewna, które towarzyszy nam od wieków. W Vento tworzymy ciepłą atmosferę i równie ciepło zapraszamy Cię do naszego salonu na Warszawskiej dziewięćdziesiąt pięć w Kwidzynie lub do naszego oddziału w Dolnej Grupie osiem A niedaleko Grudziądza. Drewno. Pozytywna energia.